Siemanko, cześć, witam Was serdecznie. Kolejny odcinek tego niesamowitego vloga, a ja jestem właśnie w drodze na lotnisko, ponieważ lecę do Polski na weekend. Super, ekstra, fantastyczne wydarzenie, jakim będę miał możliwość wzięcia udziału. A to już właśnie mój pociąg.
Trondheim klokka syv tjueto kommer nå på spor to.
Neste stasjon er Rotvoll.
Powiedzieć mogę jeszcze tyle, że właśnie będę komentował to wydarzenie i prowadził, więc jestem podekscytowany. A co teraz oglądajcie vloga. Pozdrawiam.
Neste stasjon er Ranheim.
Tu każdy jeden ruch ważniejszy od stu słów. Od zawsze jeden cel, nie jest nim martwy król. Co jednym daje tlen, drugich zaprowadzi w dół. Krąży nad głowami sen, wiem, że nie pomoże tłum. Zapada na powieki sen i głosy się zmieniają w szum. To mimo wszystko dobrze wiem, że do przebicia każdy mur. Czasem obezwładnia mnie lęk, zabierając ostatki tchu. Nadzieja to jedyny lek, czas potrafi uśmierzyć ból. Znów coś się niesie z oddali, powoduje paraliż. Nikt już cię nie chce ocalić, niech nie brakuje ci wiary na twe bary. Niech nie spada więcej nic, bo każdy chciałby żyć tu godnie, a nie gonić bez końca kwit. I ciężko się czegoś wyzbyć, zawsze bądź autentyczny, inaczej bez czar na plecach nie poczułbyś ciar. To łatwa droga, czyżby tak dziwne czasy przyszły? Tracimy swoich bliskich, nie do odzyskania czas. Mimo wszystko pójdę drogą, mam dziś wyznaczony plan. Przyszłość, w końcu wiem, że buduję ją sobie sam. Tylko z tymi, dla których honor jest czegoś wart. Inni niech idą w dal, inni niech idą w dal. Wszystko pójdę drogą, mam dziś wyznaczony plan. Przyszłość, w końcu wiem, że buduję ją sobie sam. Tylko
U, siemanko, smacznej kawusi. Wiadomo co potem, nie? <laughs> Człowiek pobudzony po prostu. O, fajny kawałek ostrego. Mówiłaś mi.
Ale nie o tym teraz, jest sobota, jedenastego czerwca, Tarnów, godzina siedemnasta zero sześć dokładnie. Jestem w trasie tutaj z, od siebie ze Zbylitowskiej Góry do Lisiej Góry, gdzie się będzie odbywało jutrzejsze wydarzenie. Zatrzymałem się właśnie na kawę i zatankować, a te ceny tutaj przerażają, ale co, trzeba, trzeba zacisnąć wargi i po prostu to przełknąć w jakiś sposób, nie? Albo po prostu zarabiać więcej, nie wiem. Albo ten rząd gdzieś tam kilim. Co chciałem powiedzieć jeszcze, że jadę zobaczyć, co się dzieje tam na miejscu wydarzenia jutrzejszego. Może coś pomóc. Będą, wiem, że chłopaki będą sparować tam jeszcze, sprawdzać ring przed jutrzejszymi walkami. Może uda mi się też załapać na kilka rund sparingowych. Byłbym zadowolony bardzo. No i porozmawiać z Adamem, przygotować się troszeczkę też mentalnie, żeby wszystko było si. Także oglądajcie dalej. No. No i hej, jestem już tutaj na gimbalu pod szkołą w Lisiej Górze. Tutaj przyjechał ring. Idziemy zobaczyć, jak wyglądają przygotowania. Przewidziane jutro szesnaście tysięcy osób na tych trybunach. <laughs>
Higher taxes, they ain't give me no notice, they knocked me off my axis. I can't pay the electric bill, it's total blackness. I suggested some incentives for innovation, but that was met with resistance like it's a sin of Satan. I'm losing my patience over here, I'm sick of waiting. And I ain't never expect to be in this situation.
Backstage.
And the manufacturer.
Będę dzisiaj miał możliwość posparowania tutaj z chłopakami. E, o, kolega, cześć, jak masz na imię?
Cześć, Krystian.
Krystian, skąd jesteś?
Z Mielca.
Miejsca, jaka waga?
dziewięćdziesiąt dwa kilo.
dziewięćdziesiąt dwa kilo. Krystian wraca po kontuzji nogi, więc będzie trochę zabawy.
O, grzmoty, jak zawsze.
Tu, aha. Dziękuję. To Adam. No, no. To Artur, zawodowy pięściarz. I no, zrobimy sobie trochę rund i będzie fajnie. Co się dzieje?
Takie super targi się odbyły w Kielcach.
Tak, były targi w Kielcach, miałem na nich być, ale nie byłem, bo były ważniejsze.
Żałuj. Wolisz, wolisz zaboksować na naszej gali.
Tak. <laughs> Było, było trochę ważniejszych spraw.
Ale jedno z drugim się nie wyklucza, wiesz, ja jestem tutaj i tutaj.
Szybkie pytanie do wicewójta gminy Lisia Góra. Bardzo, jak się pan czuje przed jutrzejszą galą?
Bardzo dobrze, jestem bardzo pozytywnie nastawiony. Myślę, że pan trener Adam będzie w stosunku do mnie fair. Myślę, że ta walka będzie trwała trzy rundy, skończy się po trzydziestu sekundach i dzięki temu ta walka, dzięki tej walce i wytrwałości tej walce i przetrwaniu tej walce będzie przyszłość Akademii Bokserskiej.
<laughs> Super, dziękuję bardzo. No, także jak widzicie państwo, humory są, wszystko ok. Tutaj trochę
School, it wasn't cool with moms. I was asking myself, what was we doing wrong?
żydostwa.
And why the industry saying to keep it moving on.
No, chłopaki już sparują, ja do nich skoczę tak na zamiankę trochę wyżej niż oni, bo trochę bardziej są doświadczeni, ale i tak będzie spoko, więc no zobaczcie najlepsze urywki z tego.
I signed up because they promised me some college money. I ain't the smartest motherfucker, but I'm not a dummy. They told me I would be stationed in places hot and sunny. I had a lot of pride, motherfuckers got it from me. These people over here innocent, they never harm me. My sergeant tried to convince me that they would try to bomb me. I feel like an outsider stuck inside this army. Everybody brainwashed, American zombies. I ain't realized how much it sent me back until I lost my leg and then they sent me back. I don't have anything, now I'm left with scraps from a government who created AIDS, invented crack.
A tak wygląda Krystian po sparingu.
People told me not to join, I tried to prove them wrong. Now I'm homeless and I'm cold without no food is warm. I keep asking myself, what did I do this wrong? And the government telling me keep it moving on. Yeah, a wise man once said, there is no progress without struggle. I'm a believer in that shit. I struggled my whole life. Feel me on this here. Pazienza.
O! O, dzięki. Mam jeszcze Adam Górski, dziękuję za dwie rundy.
Artur.
A, przepraszam, przepraszam, jeszcze raz. Ze mną jeszcze Artur Górski, profesjonalny pięciarz z wynikiem pięć zero.
Spoko. Zgadza się.
pięć zero. Dziękuję za dwie rundy sparingowe, fajnie było.
Dzięki.
Chciałem zapytać jeszcze, jak przygotowania do tej walki, która jest teraz, będzie najbliższa?
No to chyba sam powinieneś sobie odpowie- odpowiedzieć, nie?
No jest dobrze, jest, jest dobrze, jest dobrze, no.
Jest dobrze, nie? Też mi się tak wydaje. No zobaczymy, dwudziestego czwartego się już okaże na sto procent.
Mhm. Na sto procent. To super, nie będę e, zajmował wizji. Tak, super, dziękuję.
Dzięki. Trzymaj się.
Bu, siemanko. Jesteśmy, jestem już gotowy przed moim domem. Jadę właśnie do Lisiej Góry na wydarzenie. Mamy niedzielę dwunastego czerwca. Jest dziewiąta czterdzieści trzy dokładnie u mnie na zegarku. No i jadę przygotować się do e, tego wspaniałego eventu, jakim będzie Puchar Wójta Gminy Lisia Góra, czyli mecz bokserski. Mam małą Szamkę po wczorajszych sparingach, za co bardzo dziękuję. Było super. Super dostać tak od zawodowca. <laughs> No a to jeszcze takie fajne coś. M M S wielki. Ja siadam w T cztery, no i jadę. Oglądajcie dalej. No i znowu w Lisiej Górze w szkole. Idziemy zobaczyć, co się dzieje. Dzień dobry. No cześć.
Tak, no trzeba, trzeba.
A przygotowania?
Spoko.
Spoko. Szkoda właśnie spec od nagłośnienia.
Będzie moc, zapraszamy. Lisia Góra, witam.
Mhm. Dziękuję. Wszystko na najwyższym poziomie. No i teraz badania lekarskie, jak przed każdym takim turniejem.
Jak masz na imię? Bartłomiej Szczurek, tak?
Jak się czujesz dzisiaj? Leczysz się na coś na stałe? Dziękujemy, powodzenia. Czołem.
Jak masz na imię? Kacper Kuczek? Tak. Cześć, Kuplik.
Cześć! <laughs> Pokaż łapki. Musi być procedura, chłopie. Dawaj drugą.
Jak się czujesz?
Popatrz, popatrz na mnie. Popatrz na mnie. Teraz też. Świecimy oko. Trzymaj się. W porządku. Patrzymy na mnie.
Izabela Kokosz.
Całkowicie do wszystkiego pierwsze, pierwsze walki przed nami i, i będzie fajnie, nie? Tutaj ludzie się już schodzą, rozgrzewają się na górze. Pani fotograf. Pierwsze walki są najważniejsze w życiu, to emocje niesamowite. A wynik to remis, brawo!
Ring wolny, starcie drugie. Uwaga, ring wolny, starcie trzecie. Dziękuję, jest to remis. Brawo dla dziewczyn. Duże brawo, naprawdę świetna walka. Dużo serca. Witam was bardzo serdecznie na pierwszym pucharze y, boksu o Puchar Wójta Gminy Lisia Góra. Ja jestem Konrad, mam, mam okazję i przyjemność poprowadzić dzisiaj to super wydarzenie.
Życzę udanych zawodów, życzę, żeby to było dobre, sportowe popołudnie i cieszę się, że tak dużo młodzieży, młodych adeptów boksu jest z nami na sali. Serdecznie dziękuję.
Drodzy Państwo, widzowie, naprawdę teraz wielkie brawa dla tych oto Państwa, dzięki którym tutaj jesteśmy dzisiaj. Brawo!
Bokserski Puchar Wójta Gminy Lisia Góra uważam za otwarty.
Naprawdę emocje są tutaj niesamowite, wszyscy przeżywają. To jest super.
Co tu mamy za emocje? Ostatnia walka meczu.
Mamy remis! Brawo! Pięć walk finałowych, pięć walk seniorów. Wszyscy są gotowi?
Hej, siemanko, witam Was. Jest tydzień później, mamy sobotę, dokładnie osiemnastego czerwca. Jestem w moim pokoju, kończę właśnie edyta, edycję całego odcinka vloga. Mam nadzieję, że się podoba. Dogrywam to tydzień później, ponieważ nagrałem to jeszcze dwa razy w międzyczasie, ale teraz, teraz dopiero czuję, co chciałbym powiedzieć tak naprawdę. Umieściłem w tym vlogu wszystkie ujęcia, które uważam za sensowne. Było sporo też innych fajnych, ale nie chciałem ich pakować, żeby to nie było zbyt długie. Myślę, że zlepię coś jeszcze, zmontuję jeszcze jakiś inny materiał typowo właśnie z wydarzenia. I co? Nie będę dłużej przyciągał. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Dziękuję serdecznie Adam i wszystkim tym, którzy byli obecni tam, którzy pomogli w tym wspaniałym wydarzeniu, którzy promują sport i wierzą w słuszność tych działań. Co mogę jeszcze dodać? Brawa dla wszystkich zawodników, daliście świetne show. Dziękujemy, dziękuję wszystkim tym, którzy przyszli. No i, i co? Oglądajcie następne moje vlogi, odcinki i śledźcie mój kanał. Pozdrawiam bardzo serdecznie.